Cześć, witajcie, nazywam się Jacek, jestem z kanału Fachmeister. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszeczkę o świetle, o lampie roboczej od RYOBI z serii OnePlus. Jest to bardzo fajny model, jeden z najmniejszych z tego co pamiętam, o dwóch natężeniach światła, 1000 lumenów oraz 250 lumenów. Jak dobrze wiecie, przychodzą już jesienne, szybkie wieczory, zaraz zbliża się również zima, więc takie oświetlenia podczas różnego majsterkowania w ogrodzie, gdzieś coś trzeba zawsze dokończyć, nie wiem, odwieźć taczkę na przykład do garażu i wiele, wiele innych tematów, nawet w warsztacie możemy sobie tutaj powiesić ją i obświetlić stanowisko pracy. Więc taka lampa na pewno się sprawdzi w warunkach domowych, warsztatowych, ale również i na, moim zdaniem, placu budowy, ponieważ takie lampy są naprawdę bardzo fajne i efektownie dają światło. Porozmawiamy troszeczkę bliżej, pokażę Wam, jak lampa wygląda. Jak widzicie, lampę możemy montować na rurach, również i na elementach, nie wiem, jakichś półkach drewnianych, kantówkach i tym podobne. Mam tutaj taki fajny spinacz. Taki fajny spinacz, który naprawdę robi robotę. Zobaczcie. Ten spinacz do tego jest ugumowany, więc po zamontowaniu na przykład na rurze, on nam nie opadnie, on się dostosuje do naszej średnicy rury i możemy nawet delikatnie opuścić, przekręcić, więc tutaj wszystko stabilnie siedzi, nawet z baterią. Nawet z baterią, zobaczcie, pyk, zakładamy baterię i nie ma takiej opcji, żeby tutaj coś nam spadło. Więc świetna sprawa, gdzie nie mamy trzeciej ręki, wieszamy, robimy, co nie? Nawet na skrzyniach narzędziowych możemy na przykład zamontować. Tak wygląda z baterią. Zobaczcie, nasza lampa. Jak widzicie, nie jest dużych gabarytów, jest to naprawdę niewielki gabaryt i niewielka waga. 0,46 kg nasza lampeczka waży. I tak, obrót. Tak mamy 300 stopni. 300 stopni, nie, 290, przepraszam. Wszystko jest na pudełeczku. 290 stopni tak i 300 stopni tak. Zobaczcie. Więc tak szczerze mówiąc, dopasowanie naszego manewru świecenia możemy dopasować, obkręcić, dokręcić na jaką, szczerze mówiąc, pozycję chcemy. Więc naprawdę mega. Po zapaleniu od góry mamy włącznik. Po zapaleniu automatycznie załącza się 1000 lumenów, jak widzicie, jasno. Możemy teraz to skierować, zobaczcie, voilà. Skierujemy w lewo.
Skierujemy w prawo. Skierujemy do przodu i do góry, do góry. Więc sami widzicie, światło jest naprawdę, ale to naprawdę mocne. Drugi tryb 250. Pyk. To już mam 250 i to już jest słabszy tryb, ale w większości przypadków jest, jak to się mówi, wystarczające, by coś doświetlić, by coś zrobić na danym stanowisku pracy. Więc spoko, spoko. Fajny włącznik, wszystko płynnie działa, bez żadnego problemu. Czasy na baterii, tutaj też również ładnie producent opisał. Na bateriach 5AH na 250 lumenach mamy tutaj do 32 godzin, a na 1000 lumenach do 8 godzin. Więc 8 godzin pracy na trybie 1000 lumenów. Czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? 4 metry zasięgu, jeżeli chodzi o światło na 1000 lumenów, więc to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Więc moim zdaniem naprawdę ok. Tyle w temacie. Tyle w temacie odnośnie naszej lampy. Jest to naprawdę bardzo fajna lampa. Tak jak widzieliście, możemy ją mocować dosłownie wszędzie. Nie musimy jej mocować, możemy ją postawić. Voilà, możemy ją postawić. Też bez żadnego problemu się sprawdzi, a oświetlenie naszego stanowiska pracy, miejsca pracy będzie jak na najwyższym poziomie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!